Halo, halo! Dzisiaj przygotowałam trzy zdrapeczki, dwie po 2 funty i jedną za 3 funty. Zobaczymy, co tutaj się kryje w tych zdrapkach. Może pierwszą tą weźmiemy. Ta zdrapeczka ma numer 71. W tej zdrapce szukamy wygrywającego numeru. Tutaj będzie nasz wygrywający numer i tutaj go będziemy szukać. Zobaczmy, jaki to jest numer. 38. Może jeszcze troszkę. Dobrze, i teraz szukamy 35. O, mamy worek, a worek automatycznie dostajemy to, które jest tutaj. Ta suma będzie pod tym 56, 46, 38. Mamy wygraną. No pięknie. 37. Zobaczmy, co na dole. 21, 42, 1, 14, 12 i 17. Dobrze. Zobaczmy, co pod workiem. Pod workiem jest 2 funty. Są 2 funty. <laughs> I jeszcze było 38. 38 też 2 funty. Więc mamy podwójny zwrocik. Zdrapka była za 2 funty, a mamy 4 funty. Ok, super. Teraz zobaczmy następną zdrapeczkę. Ta zdrapka ma numer 97. Tutaj chodzi o to, tutaj szukamy tego symbolu, totalizatora, a tutaj szukamy trzech takich samych symboli. Dobrze, zobaczmy najpierw tutaj, co się kryje. Czy znajdziemy? Tutaj są obrączki, tu jest klucz i tu jest safe. Dobrze, tutaj nic nie mamy. Zobaczmy tutaj. Tu szukamy trzech takich samych symboli. Ok. Co tu jest dom? To jest domek, tu są sztabki złota, tu jest telefon. Tu jest garniec, jeszcze troszkę przybliżę, żebyście lepiej widzieli. Plik pieniędzy i portfel. Plik pieniędzy, portfel i łódź.
Tutaj jest portfel, helikopter i portfel znowu. Tutaj mamy zegarek, plik pieniędzy, plik pieniędzy. Tutaj mamy portfel, VIP i helikopter. I ostatni zobaczmy. Sztabki złota, zegarek i plik. Więc tutaj nic nie mamy. Ok. Zobaczmy ostatnią zdrapkę. Troszkę teraz zmniejszę i powiem, o co chodzi. Tutaj szukamy takiego symbolu, jak tutaj jest. I jeżeli znajdziemy, będzie przypisana kwota. Tutaj musimy znaleźć takie liczby, które dodane do siebie dadzą sumę 10. Tak? 10, tak. A tutaj muszą być dwa takie same symbole, więc zaczynamy od tego. Zobaczmy, szukamy tego symbolu. Tutaj jest latarka, tutaj jest palma, tutaj jest diament, jest symbol. Dobrze, to od razu zobaczmy, ile jest. 3 funty. Mamy zwrot zdrapki, bo zdrapka była za 3, więc już tutaj mamy zwróconą zdrapkę. Zobaczmy dalej. Tu jest kompas i tu jest zwitek pieniędzy chyba. Dobrze, teraz szukamy tutaj liczb, które dadzą 10 razem. 5 i 2, 4 i 8, 1 i 7, za mało, 2 i 1 też za mało, 3 i 8 troszkę za dużo, 6 i 5 też troszkę za dużo, 6 i 3 troszkę <laughs> za mało, 4 i 7 troszkę za dużo. Ok. Teraz zobaczmy tutaj. Tu muszą być identyczne dwa symbole. Ok. Tu jest drzewko i helikopter. Tu jest telefon, motor. Tu jest portfel i obrączki. Tu jest zegarek i bank. Korona i drzewko. Helikopter i kielich.
Tutaj jest klucz i zegarek. Tu jest motor i korona i ostatnie symbole. Aha, już ostatnich nie ma, bo to było tutaj tak. Dobrze. W każdym razie dzisiaj wygrana była tutaj. Znaleźliśmy symbol 3 funty, więc zdrapka się wróciła. Tutaj nie było nic i w tej pierwszej zdrapce też 2 funty i 2 to jest 4, więc razem mamy 7 funtów. Ok. Myślę, że wynik nie jest zły, ponieważ za zdrapki dałam 3, 5, 7 funtów, więc wszystkie zdrapki mi się wróciły. Dziękuję bardzo za oglądanie i zapraszam na następne. Pa!